Szczecińska trzydzieści sześć K. Było to ogłoszenie płatne.
Jutro znowu gonić biec, latać ponad ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach.
No i ładnie, droga z Tuczna do Tuczna. Z Trzcianki do Tuczna połamane drzewa. Trzeba będzie jakiś objazd znaleźć. A tutaj macie drugie, zobaczcie sobie, jaka tutaj musiała wczoraj przejść wichura. Tutaj kolejne, złamane. A tak to wygląda dzisiaj. Wczoraj droga była nieprzejezdna. Dzisiaj te drzewa są już poobrabiane. Tam w tle widać też było drzewo. Już jest ogarnięte. Wracam sobie dzisiaj dosyć ciekawą drogą. Z racji tego, że w Kuźnicy Czankowskiej jest zamknięty odcinek i objazd wynosi ponad trzydzieści pięć kilometrów. Wybrałem sobie polną drogę jako objazd. Przed Kuźnicą odbiłem w prawo. No i asfalt się skończył. Ale ten odcinek to jest tam raptem trzy kilometry bodajże. Dobijam, wyskakuję w Kuźnicy za tym, yy, za zamkniętym odcinkiem i lecę dalej do Czankowa i do domu.